Szósty dzień nowenny do świętego Józefa. Czystość. Święty Józefie, choć przyszło Ci się zmierzyć z niepojętą tajemnicą macierzyństwa Maryi, potrafiłeś jednak swoje decyzje oprzeć na tym, co usłyszałeś we śnie, wbrew temu, co mogliby sądzić czy doradzać ludzie. Wesprzyj, prosimy tych, którzy lękają się, że kierując się nauczaniem Ewangelii i Kościoła, pójdą za pewną iluzją, która pozbawi ich siły życiowej i radości. Pomóż nam wierzyć, że w każdym stanie czystość jest tym, czego Bóg pragnie od nas i dla nas. Stojący na rozdrożu życiowych dróg, proszą, byś wskazał im ich powołanie. Szukający męża lub żony, pragną, byś czuwał nad ich wyborem. Osoby żyjące w małżeństwie liczą, że za Twoim pośrednictwem zobaczą w swoim małżonku to, co Ty znalazłeś w Maryi, pomoc we wspólnym dążeniu do Boga. Osobom konsekrowanym przypominaj, że serce oddane Chrystusowi winno obejmować miłością wszystkich, a szczególnie tych najmniejszych i odrzuconych.
Święty Józefie, pamiętaj o mnie, czuwaj nade mną. Wspieraj mnie w pragnieniu świętości. Umacniaj mnie w odkrywaniu piękna mojego człowieczeństwa. Dbaj o moje potrzeby i te duchowe, i te materialne. Wierny opiekunie, któremu został powierzony sam Jezus i Jego Matka, weź pod swoją opiekę i wstawiennictwo sprawę, którą Tobie polecam w tej nowennie. Niech jej skutek będzie na chwałę Bożą i na pożytek ludzi. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. A na koniec kolejny utwór z płyty o świętym Józefie pod tytułem Powiernik tajemnic Boga. Płyta do nabycia w klasztorze Karmelitanek Bosych w Gnieźnie oraz na ich stronie internetowej. Całość zaś naszej modlitwy kończymy litanią do świętego Józefa, do której link znajduje się na końcu i w opisie filmiku.
Józefie, sługo dobry Pana Wszechmocnego, mężu Duchem Bożym oświecony, Wychowawco Słowa Przedwiecznego, odziewałeś tego, który w światło jest odziany. Ty kołysałeś Najwyższego, Ty piastowałeś miłość przedwieczną. Raduj się, bo strzegłeś Baranka Bożego, umiłowany przyjacielu jedynego Boga. Józefie, sługo tajemnicy od wieków ukrytej, prowadź nas do Ojca. Józefie, sługo tajemnicy od wieków ukrytej, prowadź nas do Ojca.